Dzień dobry.
Hej, witajcie we Vlogmas, dzień trzeci. Już dzień trzeci. E, tak się nie mogłam doczekać tego grudnia i zac- zacząć w ogóle nagrywać tego Vlogmas, a tu już e, trzy dni minęły. Nic dzisiaj jeszcze nie nagrywałam, a już mamy godzinę szesnastą trzydzieści. E, dlatego, że to jest sobota, więc e, poświęciliśmy ten dzień na sprzątanie. Mateusz był na uczelni, co prawda tylko na chwilę, e, ale był. E, I co? Ja sprzątałam, zrobiłam zupę, e, pobawiliśmy się trochę z Nikosiem, był jeszcze na spacerze z dziadkiem. I tak naprawdę nic więcej się nie działo i też nie było za bardzo co pokazywać. E, nawet nie otworzyłam dzisiaj jeszcze kalendarza adwentowego, a teraz jedziemy znowu, e, znowu do, do moich teściów, do rodziców Mateusza. E, i tam spędzimy sobie wieczór. Posiedzimy trochę, my odsapniemy, bo oni na pewno będą się chcieli e, pobawić z Nikosiem, także my sobie troszeczkę odsapniemy. A jak wrócimy wieczorem, no to na pewno y, otworzę kalendarz adwentowy, to na pewno. Y, I będzie wieczór jak wieczór, jak zawsze. Czyli kompanię Nikosia, kompanię samych siebie, coś obejrzymy, zjemy kolację. Y, może coś jeszcze uda się nagrać, ale to jest właśnie, nie wiem po co tak naprawdę <laughs> nagrywam tego vloga, jak nic w nim praktycznie nie będzie. No ale jak ma być codziennie, to codziennie. Y, chociażby po to, żeby pokazać wam, co było w kalendarzu adwentowym. No, także dzisiaj jedziemy, aha, i wczoraj nie pożegnałam się w ogóle w, kalenda- w, w, we vlogmasie. No, bo spędziliśmy wieczór u teściów, wróciliśmy dosyć późno i jak tylko wykąpaliśmy Nikosia, to sami byliśmy tak padnięci, że po prostu umyliśmy się i poszliśmy spać. Także zakończenia nie było, mam nadzieję, że dzisiaj y, będę o tym pamię- pamiętać. No hej, y, jesteśmy w domu. Jest już w pół do dziesiątej wieczorem, Nikoś śpi, y, zasnął, na szczęście w miarę grzecznie. Ym, a my co? A my zaraz idziemy sami się kąpać. Yy, I, i prawdopodobnie też położymy się spać, jeszcze kawałek czegoś obejrzymy, już chyba nic nie będziemy jeść, bo jedliśmy dosyć sycący obiad u teściów. Także już raczej nic nie będziemy jeść, ale ewentualnie sobie coś obejrzymy. Yy, no i sami się położymy spać. Jutro niedziela, niestety Mateusz znowu idzie do uczelni. Yy, no, ja dzisiaj cały dzień bez makijażu chodzę i w sumie dobrze mi z tym. Czasami lubię mieć dzień bez makijażu, yy, mimo że dobrze się czuję z makijażem, ale nie mam z tym problemu, żeby wyjść bez.
A dzisiaj po prostu dzień spędziłam na sprzątaniu, gotowałam obiad i tak w sumie nie spodziewałam się nawet, że będziemy gdziekolwiek wychodzić, bo Mateusz miał mieć zajęcia do późna, miał mieć zajęcia do dziewiętnastej. No, że skończył wcześniej, to pojechaliśmy do jego rodziców. No, no ale nie malowałam się, bo stwierdziłam, że to już nie ma sensu. Także cały dzień bez makijażu, ale jeszcze jedna rzecz dzisiaj nas czeka, czyli otwieranie kalendarza adwentowego. Ok, tu mam kalendarz trochę w innych dzisiaj y, okolicznościach, w innym miejscu. Z racji tego, że w Nikoś w sypialni śpi, to dzisiaj po prostu na stole otwieram i szukam trójki, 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 trójki. Tu jest trójka. Coś okrągłego, więc podejrzewam albo cień do powiek, albo jakiś róż, rozświetlacz, coś w tym stylu. Otwieramy i zobaczymy. Ale podejrzewam, że jakiś... No, zobaczymy. Sorry, jest trochę ciemno, ale mam tutaj tylko światło nad stołem. Au! Okej, udało się otworzyć. I co to jest? To jest cień? To jest białe. Co to jest? Jezu, jest tutaj jakieś wgięcie? Tu jest niby, ale... Nie dość, że bardzo ciężko się otwiera te yy, okienka, to jeszcze bardzo ciężko wychodzą te rzeczy z tych okienek. Wyjęłam. Powiem wam szczerze, że ktoś, kto projektował ten kalendarz adwentowy, powinien sam sobie, kurde, spróbować otworzyć te okienka i wyciągać z nich rzeczy, bo to jest jakiś koszmar. No nie dość, że całe poharatałam <laughs> tutaj dookoła, no ale się po prostu nie da. To jest tak ciężko otworzyć, że szok. Dobra, nie wiem, co to jest. To jest coś białego. Anti-Shine Balm. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ależ do ust? Co to jest? No, próbuję złapać ostrość i tak, żebyście mieli trochę światła, ale... O, może teraz. No, tutaj jest skład podany. I co? Anti-Shine Balm. Myślicie, że to jest do ust? Kurczę, nie wiem, jeżeli do ust, to fajnie. Zobaczę w ogóle, jaką to ma konsystencję, ale jestem ciekawa, co to jest. Jak do ust to super, ale będę musiała spróbować, wypróbować. Kurde, nie mogę tego otworzyć. Mm, jedną ręką jest ciężko. O, udało się. Dobra. Jaką to ma konsystencję w ogóle? No takie jak wosk, wiecie? Takie bardzo... Trochę mi przypomina w dotyku um, bazę silikonową, także coś takiego. No ciekawe, ciekawe. Jak to jest do ust, to super. Wypróbuję. Wypróbuję i dam wam znać. Ale podoba mi się. Super, kolejna fajna rzecz. Także super. Dobra, yy, wołam Mateusza, bo on jeszcze tam siedzi z małym, na wypadek jakby się obudził. Yy, wołam go, idziemy się kąpać i idziemy spać. Także dobranoc.